Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy lekturę listu apostoła Pawła do Rzymian. Dzisiaj czytać i analizować będziemy treść drugiego rozdziału tego niezwykle cennego listu apostolskiego. Zawiera on pełne objaśnienie Ewangelii Jezusa Chrystusa.
W naszych wspólnych studiach listu apostoła Pawła do Rzymian dokończyliśmy już analizę treści pierwszego rozdziału. Dostrzegliśmy w tym pierwszym fragmencie listu apostolskiego naukę o przyczynach upadku ludzkości w grzech. Najkrócej moglibyśmy określić ją następująco. Ludzkość odrzuciła objawienie Boga, nie przyjęła Boga i Jego prawdy, co spowodowało, że pogrążyła się w grzechu, w nieprawości, niewiedzy i niemoralności. Apostoł Paweł ma na myśli przede wszystkim objawienie się Boga w stworzeniu, w przyrodzie oraz w sumieniu człowieka. To objawienie nazywamy ogólnym albo powszechnym. Jest ono dane wszystkim ludziom. Stąd treść pierwszego rozdziału wiążemy z dziejami narodów pogańskich, czyli wszystkich narodów poza narodem izraelskim, któremu Bóg objawił się w sposób szczególny, poprzez przymierza, proroctwa, cuda, a w końcu poprzez Mesjasza, Jezusa Chrystusa. Apostoł zwraca się w następnym, drugim rozdziale swego listu do Żydów jako do ludzi, którym objawił się pełniej niż innym narodom i wykazuje, że i oni zasługują na Boży gniew, bo także nie postępują sprawiedliwie. Przeczytajmy dwa początkowe wiersze drugiego rozdziału listu do Rzymian. Nie masz nic na swoją obronę, człowieku, kimkolwiek jesteś, gdy osądzasz innych. Potępiając kogoś innego, wydajesz wyrok na samego siebie, bo sam czynisz to, za co innych potępiasz. Wiemy przecież, że Bóg wydaje sprawiedliwy wyrok na tych, którzy tak postępują. Paweł mówi o tych, którzy postępują według własnych norm moralnych i krytykują tych, którzy im nie dorównują. Prawdopodobnie ma tu na myśli żydowskich krytyków, sędziów i obrońców moralności, którzy żyli w jego czasach. Ludzie ci zbyt często i zbyt dosadnie dawali odczuć innym, że tylko oni należą do narodu wybranego przez Boga. Patrzyli z góry na przedstawicieli innych narodów i na każdym kroku potępiali ich za grzechy. Ci krytycy okłamywali samych siebie, byli przekonani o własnej dobroci, podczas gdy wszyscy inni ludzie byli ich zdaniem niedobrzy.
Ich postawa była najlepszym dowodem tego, że oni sami byli przepełnieni grzechem pychy. Paweł mówi tutaj ludziom, którzy siebie samych uważają za dobrych i potępiają innych, że winni są właśnie tych rzeczy, za które potępiają innych. W istocie nasza krytyczna postawa wobec innych jest często nieświadomym zasłanianiem tych samych braków w naszym własnym życiu. Ostra krytyka jest sygnałem tego, że coś jest nie w porządku z krytykującym, a udawanie, że jesteśmy lepsi od innych, jest hipokryzją. Będziemy chcieli więc wyjaśnić, w jaki sposób rozpoznać grzech pychy, grzech uważania siebie samego za sprawiedliwego, sprawiedliwego dzięki własnym wysiłkom i zasługom. Będziemy chcieli zrozumieć, czym dla Boga jest ludzka pycha i hipokryzja, i będziemy chcieli uczyć się, jak wyzbyć się własnej pychy z Bożą pomocą. Apostoł Paweł zwraca się do ludzi, którym wydaje się, że w porównaniu z innymi są dobrymi, moralnymi i sprawiedliwymi. Paweł pisze wyraźnie: nie ma dla ciebie usprawiedliwienia, człowieku, kimkolwiek jesteś. Dlaczego apostoł pisze w ten sposób? Bo oceniając i osądzając innych, osądzasz samego siebie. W twoim postępowaniu przecież pojawiają się te same błędy, te same grzechy, co w życiu tych, których osądzasz. Zakochani we własnym ja, szukamy schronienia w przeświadczeniu, które demaskuje apostoł Paweł. Wydaje nam się przecież, że mamy prawo oceniać i krytykować innych, bo uważamy siebie za lepszych. Widzimy źdźbło w oku bliźniego, a nie dostrzegamy belki we własnym oku. Apostoł pisze zdecydowanie: a ty, człowieku, który sam potępiasz innych za takie czyny, a robisz to samo, czy uważasz, że unikniesz sądu Bożego? Chyba że gardzisz bogactwem Jego dobroci, cierpliwości i pobłażliwości, zapominając, że dobroć Boga prowadzi do nawrócenia. Prawdziwie zbawcza wiara, którą zwiastuje Paweł, nie ma nic wspólnego z grą pozorów, z hipokryzją i udawaniem. Bóg jest dobrotliwy i miłosierny, tak, ale Jego dobroć ma wyraźny cel. Ma prowadzić ciebie i mnie do upamiętania, a więc nie do pobłażania sobie, nie do hipokryzji i pychy, ale do upamiętania, do prawdziwego nawrócenia. Bóg potępia ludzi, którzy sami uważają siebie za sprawiedliwych. Apostoł Paweł pisze o tym, co będzie się działo podczas sprawiedliwego sądu Bożego. Czytamy dalej w wierszu piątym i szóstym. Ty jednak, mając serce twarde jak kamień i nieskore do nawrócenia, sprowadzasz na siebie gniew, który spadnie na ciebie w dzień gniewu, gdy objawi się sprawiedliwy sąd Boga.
On każdemu odpłaci według jego postępowania. Jeżeli w swej cierpliwości Bóg wiele spraw pozostawia dotąd bez kary, to przyjdzie kiedyś taki dzień, w którym Jego święty gniew z całą mocą płomiennej surowości spali wszystko, co złe. Jakże straszliwe rozczarowanie przeżyją lekkomyślne serca tych, którzy nie upamiętawszy się, liczą na pobłażliwość i dobroć Boga. Nagle staną wobec nagromadzonego przez własne postępowanie sprawiedliwego, świętego gniewu żywego Boga. Co będzie się działo podczas sprawiedliwego sądu Bożego? Paweł mówi o tym słowami Psalmu sześćdziesiątego drugiego. Bóg odda każdemu według uczynków jego. Tym, którzy wytrwale czynią dobro, w dążeniu do niezniszczalnej chwały i czci, da życie wieczne. Tym zaś, którzy szukają własnej chwały, sprzeciwiają się prawdzie i hołdują niesprawiedliwości, odpłaci gniewem i karą. Bóg osądza ludzi na podstawie możliwości, jakie mieli w życiu. Im jaśniejsze otrzymujemy objawienie prawdy, tym większą winę ponosimy za jej odrzucenie. Zostaniemy rozliczeni przez Boga z wszystkiego, co od Niego otrzymaliśmy. Musimy właściwie zrozumieć słowo sądzenie. Posiada ono podwójne znaczenie. Może oznaczać potępienie kogoś, ale może także wyrażać ocenianie. Ludzie mogą się mylić w swoich ocenach, ale Bóg, oceniając postępki ludzi, nie myli się nigdy. Musimy być ostrożni, żeby nie zinterpretować słów apostoła Pawła niewłaściwie. Nie uczy on, że nasze dobre uczynki mogą nas zbawić. Nie, Paweł naucza czegoś innego. Naucza o metodzie sądu, a nie o Bożej sprawiedliwości, o Bożym sposobie usprawiedliwienia. Bóg wynagrodzi każdego według jego uczynków. Dowiadujemy się, że tylko ci, którzy przyjmują Zbawiciela i Jego sprawiedliwość, mogą postępować w życiu tak, jak to jest przedstawione tutaj, w tych słowach. O tym będzie apostoł pisał później. Chodzi o posłuszeństwo, o podporządkowanie się woli świętego Boga, o życie w wierze i zaufaniu Panu i Zbawicielowi, Jezusowi Chrystusowi. Wiara w Niego, jedynego sprawiedliwego, daje zbawienie, pojednanie z Bogiem, pokój z Bogiem. Apostoł Paweł pragnie, by prawdę o zbawieniu poznał każdy człowiek i posiadający ograniczoną, choć wystarczającą do wyrażenia posłuszeństwa i wdzięczności Bogu poganin, i pobożny, uważany przez innych, a może uważający się sam za sprawiedliwego Żyd, a także i przede wszystkim każdy z nas, posiadający już współczesne poznanie Bożego planu zbawienia. Znane jest nam ogólne objawienie się Stwórcy poprzez przyrodę, poprzez historię i poprzez sumienie.
a także jego objawienie się szczegółowe poprzez Biblię, poprzez proroctwa, cuda i przede wszystkim poprzez Ewangelię, która ukazuje nam jedynego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Odpowiedzmy na to wspaniałe Boże objawienie wiarą, posłuszeństwem i miłością. Widzimy, że od początku swego listu apostoł Paweł piętnuje pychę człowieka, jego pewność siebie. Czyni to zarówno w stosunku do pogan, jak i do Żydów, a także w stosunku do chrześcijan. Gdy wsłuchamy się uważnie w słowa apostoła narodów, zauważymy, że jest to atak na twoją i moją pewność siebie, moją i twoją pychę, samolubstwo, hipokryzję. Musimy jasno zdać sobie sprawę, że grzech, nieposłuszeństwo względem Boga przynosi zgubę, niezależnie od tego, czy popełnia je poganin, Żyd czy chrześcijanin. Od dziewiątego wiersza drugiego rozdziału listu do Rzymian czytamy: Udręka i ucisk przypadną w udziale wszystkim ludziom, którzy czynią zło, przede wszystkim Żydom, a potem Grekom, a chwała, cześć i pokój wszystkim, którzy czynią dobro, przede wszystkim Żydom, a potem Grekom. Wobec Boga wszyscy ludzie są równi. Ci, którzy popełniają grzech, nie znając prawa mojżeszowego, zginą bez wyroku prawa. Ci zaś, którzy grzeszą znając prawo Mojżesza, będą sądzeni na podstawie tego prawa. Sprawiedliwy w oczach Boga to nie taki człowiek, który zna prawo, lecz taki, który według niego postępuje. To on właśnie będzie uznany za sprawiedliwego. Poganie wprawdzie nie znają prawa Mojżesza, a jednak z natury wypełniają jego zasady. Stąd sami dla siebie są źródłem prawa. W ten sposób dają dowód na to, że zasady prawa mają zapisane w sercach. Świadczy o tym ich sumienie oraz myśli, które raz oskarżają, a innym razem biorą ich w obronę. Ujawni się to w ów dzień, gdy Bóg będzie sądził przez Jezusa Chrystusa to, co ludzie chcieliby ukryć. Oto treść dobrej nowiny, którą wam głoszę. Apostoł Paweł dowodzi, że człowiek nie dowiaduje się dopiero i wyłącznie z Biblii, co jest dobre, a co złe. Każdy człowiek posiada darowane mu przez Stwórcę sumienie i każdy może Stwórcę oglądać w stworzeniu, otaczającym nas świecie przyrody, rządzącym się ustanowionymi przez Boga prawami. Człowiek z reguły rozpoznaje zło i dobro i wie, jak powinien postąpić, nawet jeśli nie zna treści Biblii. Sumienie człowieka jest czymś niezwykłym. Jest jakby świadkiem zamieszkującym w naszym wnętrzu.
Mieszka w nas jak gdyby ktoś współwiedzący, ktoś, kto o naszym życiu wie wszystko i osądza nasze postępowanie. Nie jesteśmy w stanie całkowicie zagłuszyć głosu swojego sumienia. Kiedy odzywa się sumienie, nasze myśli, wprawione w ruch, oskarżają się i bronią nawzajem. Wszyscy znamy takie wewnętrzne rozmowy w chwilach ciszy, w głębi serca. Nawet najbliżsi nam ludzie nie wiedzą wtedy, co się dzieje w naszym wnętrzu. Być może apostołowi chodzi z jednej strony o takie właśnie wewnętrzne rozmowy, a z drugiej strony o kontakty międzyludzkie. Spotykamy się stale z innymi ludźmi, rozmawiamy z nimi, nawzajem się oskarżamy i bronimy. Dowodzimy przez to, że treść Bożego prawa jest zapisana w naszych sercach. Niezależnie od tego, co apostoł Paweł chciał wyrazić, gdy pisał o myślach, które nawzajem się oskarżają lub bronią, faktem jest, że nadejdzie dzień, kiedy, jak czytamy w szesnastym wierszu, według Ewangelii Bóg sądzić będzie ukryte sprawy ludzkie przez Jezusa Chrystusa. Możemy zapytać, zaskoczeni, wieść o sądzie to także Ewangelia? Wieść o czekającym nas sądzie nie stoi w sprzeczności z dobrą nowiną o zbawieniu. Ewangelia jest nowiną o dniu, w którym, gdy nadejdzie, wszystko ukaże się w jasnym świetle. Kłamstwu i pozorom położony będzie kres. To, co ukryte, stanie się jawne, a na całą historię świata wydany zostanie jednoznaczny i sprawiedliwy wyrok. Bez tej pewności życie stałoby się nie do zniesienia. A więc, mimo że dzień ten będzie również dniem gniewu, a ogień świętego Boga niepowstrzymanie spali całe zło świata, czyż nie powinniśmy się jednak cieszyć, jakkolwiek ogarnia nas być może drżenie? Ten dzień bowiem, w którym Bóg osądzi to, co ukryte, nas również dotyczy. Możliwe, że sąd nad Kościołem odbędzie się o innej godzinie tego dnia, ponieważ Kościół ma potem u boku sędziego uczestniczyć w sądzie nad światem, jak czytamy w pierwszym liście do Koryntian. Sąd nad wszystkim, co ukryte, zapowiadał Paweł również Koryntianom, mówiąc z naciskiem: nie sądźcie przed czasem, dopóki nie przyjdzie Pan, który ujawni to, co ukryte w ciemności i objawi zamysły serc. W dalszych rozdziałach listu do Rzymian w podobny sposób będzie przypominał apostoł braciom osądzającym innych braci, że ich również czeka sąd. Ty zaś czemu osądzasz swego brata? Albo i ty czemu pogardzasz swoim bratem? Wszak wszyscy staniemy przed sądem Bożym, podkreśla apostoł. Bóg sądzić będzie przez Jezusa Chrystusa, pisze Paweł.
Tak, Jezus jest sędzią świata. Jezus sam mówił o tym, jak odbędzie się Jego sąd nad narodami. Czy widzi On w nich jedynie pełną zepsucia masę ludzką, która cała bez wyjątku skazana jest na piekło? Nie, w żadnym wypadku. Jezus wie, że całe gromady ludzi odziedziczą królestwo jako błogosławieni Ojca. To samo mówi Paweł w rozważanym tu fragmencie listu do Rzymian. Czy to nas gniewa? Nie, kto kocha Boga i ludzi, ten może się tylko cieszyć wspaniałą perspektywą ukazaną przez Jezusa i przez Jego sługę, apostoła Pawła. Powinniśmy się głośno radować, gdy w owym dniu okaże się, że wielu ludzi zapisanych jest w Księdze Życia, że wielu jest zbawionych z różnych narodów, z każdej strony świata. Ale ty i ja, myśląc o nadchodzącym sądzie, powinniśmy zadać sobie jedno najważniejsze pytanie. Czy dla mnie, grzesznika, dzień sądu będzie dniem radości? A jeśli mam taką nadzieję, że będę uratowany, to na jakiej podstawie tak sądzę? I co z tego wynika w moim życiu na co dzień? Dalej apostoł Paweł coraz wyraźniej kieruje swe słowa do Żydów. Już w pierwszym rozdziale, gdy rozważał sytuację poganina przed Bogiem, Żyd był drugim rozmówcą, którego należało przekonać, w jakim znajduje się położeniu. Teraz zostaje nazwany z imienia. Apostoł pisze: Ty zaś z dumą podkreślasz, że jesteś Żydem i czujesz się bezpieczny dzięki prawu Mojżesza. Chlubisz się swoim Bogiem, znasz Jego wolę, a pouczony przez prawo możesz rozróżnić między dobrem a złem. Uważasz siebie za przewodnika ślepych, za światło dla tych, którzy żyją w ciemnościach, za wychowawcę prostaków i nauczyciela dzieci, bo w prawie Mojżesza masz jasno wyłożoną całą wiedzę i prawdę. Ty więc innych pouczasz, a sam nie chcesz przyjąć pouczenia? Wołasz, nie kradnij, a sam kradniesz? Apostoł stawia wiele pytań. Czy Żyd nie miał wszelkich powodów do dumy? Otrzymał przecież prawo Boże. Czy nie mógł więc wesprzeć się na tak drogocennym darze? Należał do Bożego ludu przymierza. Czy z tego tytułu nie mógł chlubić się Bogiem? Znał przecież Jego wolę, o której nawet najszlachetniejsi, najwybitniejsi Grecy mieli tylko mgliste wyobrażenie. Umiał rozróżniać dobre od złego, jak pisze apostoł. Tak więc, mając to wszystko, czy nie posiadał nieskończenie więcej niż reszta świata?
Misjonarz żydowski myślał więc o sobie dokładnie tak, jak opisuje to Paweł. Widział siebie jako wodza ślepych, jako światło dla tych, którzy są w ciemności, jako wychowawcę nierozumnych, jako nauczyciela dzieci. Uważał, że jest do tego wszystkiego zdolny, ponieważ ma w prawie ucieleśnienie wiedzy i prawdy. Co to znaczy? Greckie słowo morphosis, występujące w oryginalnym tekście Nowego Testamentu, ma jednoznaczny sens. Chodzi o postać, o pozór. Ludzie przyjmują tylko pozór, fasadę pobożności. Usiłowania takie jak wysiłki Żydów, żeby poprzez zachowywanie zewnętrznych pozorów pobożności być dla innych przykładem, takie wysiłki są skazane na niepowodzenie. Jedynie Duch Święty tworzy w głębi serca człowieka właściwe i autentyczne poznanie prawdy Bożej. Apostoł atakuje dumę, która nie pozwala Żydowi otworzyć się na ratującą nowinę o Zbawicielu. Kto chlubi się Bogiem i Jego prawem, kto umie rozróżniać dobre od złego, ten nie potrzebuje ratunku i odsuwa od siebie myśli o Zbawicielu, podkreśla apostoł. Pamiętajmy, że Jezus do najbardziej pobożnych Żydów, faryzeuszy, mówił często bardzo ostro obłudnicy. Nam może się wydawać, że ten atak Jezusa dotyczył tylko faryzeuszy, wielkich obłudników, z którymi my nie mamy nic wspólnego. Niestety, prawda jest inna. Często my, ludzie pobożni dzisiejszego dnia, deklarujący wiarę i znajomość Boga, jesteśmy obłudnikami, hipokrytami. Pamiętajmy o tym, że ostrzeżenie to dotyczy nas w takim samym stopniu jak pobożnych Żydów. Nie jesteśmy w stanie żyć zgodnie z Bożymi oczekiwaniami, jeśli nie trwamy w Chrystusie i nie poddajemy się ciągłej przemianie Ducha Świętego. Potrzebna jest nam stale, na co dzień, pokora i szczerość, wiara i zaufanie, że Pan prowadzi nas, że nas będzie oczyszczał, że nas będzie kształtował i że nas usprawiedliwia. W Jego prawości jest nasza prawość, w Jego mocy nasza siła, w Jego zwycięstwie nasze zbawienie.
W czasie następnej audycji wrócimy jeszcze do myśli zawartych w drugim rozdziale listu do Rzymian. Zapamiętajmy dzisiaj to, co szczególnie ważne. Musimy strzec się pychy, dumy, zarozumialstwa. Potrzebna jest nam skromność, szczerość, pokora i stała prośba o oczyszczenie, o przewodnictwo skierowana do Zbawiciela i Pana Jezusa Chrystusa.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org.
oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.